Witam wszystkich na pięknej Warmii. Dzisiaj, słuchajcie, mamy mój drugi raz w sumie już na rybach podczas kwarantanny, bo raz byłem, żeby sprawdzić, czy biorą już na smużaki klenie, ale niestety nie brały. Więc dzisiaj przyjechałem tutaj specjalnie 250 km na moją majówkę, bo w sumie do majówki to jeszcze trochę czasu zostało. No i co? Jedziemy do Maćka, bo trochę się tam pozmieniało u niego. Spróbujemy zobaczyć wielkiego garbusa na stawie dzikim. No i co? Ład już czeka. Nic tylko jechać. Do zobaczenia nad wodą.
Oczywiście żartowałem z tą maską. Korona to jest wielki plagiat. No jestem już na miejscu. Tutaj Maciuś, o. Przywitaj się z naszymi telewidzami. <laughs> Maciek, słuchajcie, zrobił łódkę, którą trzymał 2 lata w garażu.
Zrobiłem ją po części. Tylko załatałem dziury, żeby pływała. <laughs>
No, są tylko dziury załatane, jeszcze nie jest pomalowana, dlatego to tak wygląda. Ani żadnej rejestracji, ani nic jeszcze, dlatego...
Deski nie są potrzebne oczywiście, ale to tylko dla wygody, żeby się fajnie siedziało.
Tak. Dzisiaj na stawie, który już pewnie znacie. No i co, bez żadnego przedłużania zbędnego. Lecimy polować na wielkie garbusy i wielkie pajki. Lecimy!
Dobra, i teraz będę nas wypychał, nie?
Dobra. O!
A, wiosło nie wzięliśmy.
O! <laughs> Ale ty, ale wiosła.
Jedno ty, drugie ja, nie? Więc no.
Dobra.
Powtórzę.
Próba numer 2. Jest. Stoimy. U Maćka doszło konkret sprzętu. O.
To, co było stare, czyli paproszki. O takie. Różnego rodzaju.
No sporo tego.
To są paproszki. Teraz przechodzimy do... Jeszcze nie te. To jest takie gumy średniej wielkości i większych. Na przykład coś takiego. Największa to 15 cm na sandacze. Z rybomanii trochę ich mam. Od relaksa. No i to, co jest nowe. To uwaga, Mans Predator.
Mam z Predatorki. Już nie kupowałem po jednej gumie jednego koloru, tylko kilka kolorów. W razie czego jakby brałem na jakąś gumę, zerwałbym czy ogon mi obcięło, to już nie mam czegoś takiego, że szukam podobnej, tylko zakładam taki sam kolor i jadę dalej z rybami.
Całe pudełko predatorów po prostu. <laughs>
I ostatnie pudełeczko to jest Jackson Intensa, który na tym zbiorniku się sprawdza bardzo dobrze, jeśli chodzi o okonie. Marcin sam zresztą wie.
Oh yeah!
Przeróżne kolory, od naturalnych po jakieś seledyny, jakieś takie dziwolągi, po naturalne, takie, na te bardzo ładnie tutaj okoń bierze, biało-czarny z celownikami tutaj o. I tutaj też z każdego koloru po 5 sztuk. Parę już ubyło oczywiście, bo tutaj się łowi. <laughs>
Tak.
A, no i teraz <laughs> fluokarbonik.
Wybiorą.
Fluokarbonik Berkleya 0,30, 30 metrów sobie wziąłem do 7 kg z myślą o okoniach i sandaczach. Sandacz raczej podejrzewam, że nie będzie w stanie go przegryźć, chyba że jakiś gigant. Ale tutaj to raczej nie martwimy się o takie ryby, spokojnie. <laughs> No i też, żeby już nie było, no to wziąłem po prostu zapas stalek sobie 35 sztuk. Kupiłem, żeby tutaj jest, tu jest sporo zaczepów.
To, czego zawsze brakuje.
A, no i jeszcze jedno, teraz to, czego zawsze brakuje, czyli główki jigowe. Tu mam już trochę, zostało mi oczywiście. Kupiłem 40 sztuk, 3,5 grama na ten zbiornik, bo tu jest dużo zaczepów i naprawdę można dużo zerwać, chociaż jak jest teraz środek pływający, to już się mniej zrywa z reguły. I teraz tak, żeby nie niszczyć gum, bo gumy mają to do siebie, że no szybko się zużywają, to na każdej gumie każdego koloru jest główka, żeby już nie brać główki, nie przebijać, później znowu jej nie wyjmować, znowu przebijać jakieś gumy. Po prostu w każdej główce, w każdej gumie każdego koloru jest jedna główka, w drugim pudełku oczywiście też. I nie niszczymy gum, no mamy po to agrafkę, żeby zakładać główkę do agrafki i rzucać nie niszcząc gumy. Jak nam ryba ją zniszczy, to dopiero możemy sobie tą wyrzucić i założyć tą samą główkę, jeżeli nam się oczywiście nie urwie, no to doczepiamy główkę do kolejnej gumy, bo mamy ich w końcu kilka z jednego koloru, to możemy sobie na to pozwolić. A więc bez przedłużenia zaczynamy łowić z nowym arsenałem, a i nowym kijkiem. Kijek został kupiony na święta, oczywiście. <laughs> Kormoran GTS, pstrąg i okoń, do 17 gram, 2,40. Bardzo ładnie wcina szczupaki jako przyłów. Łowiłem sam, z doświadczenia wiem, przebija na wylot, bardzo ładnie wcina. Oczywiście akcja ultra szybka. Szczytóweczka miękka. Później przychodzi do sztywnej akcji, bardzo ładnie wcina wszystkie ryby. Już pierwszego pstrąga też w życiu, między innymi wyholowałem też na nią, też bardzo ładnie wcina.
Więc zaczynamy łowić.
Znaczy u Maćka zmieniło się dosłownie wszystko oprócz kołowrotka. Ja za to natomiast mam cały czas to samo, pełne pudełko gum wielkości od 10 do 5 cm, czyli no taki standard tutaj u nas okoniowy. Do tego wędka 2,10 do 30 gramów na okonia, czy tam gram, no nie wiem jak to się odmienia. No i co, no póki co nie wiem, czy obserwujecie mnie na... Ci, którzy obserwują, o inaczej. Ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, ci wiedzą, do czego bardzo zapraszam, żeby obserwować tam na Instagramie. To jest u mnie najlepsza metoda, żeby przekazywać wam jakieś informacje, tak najszybsza po prostu. Tam na story udostępniałem. Udostępniałem też mimo wszystko na chyba Facebooku, na fanpage'u oraz na społeczności na YouTubie. Taki tekst, który wysłałem do Antka o dronie, bo zbierałem hajs na drona, nie udało się i przez to nie kupowałem żadnego sprzętu na razie na ten sezon, ale to się niedługo powinno zmienić. No ale póki co jeszcze tą majówkę wytrzymam z takim amatorskim. No i co? Myślę, że to tyle, nie będę długo na temat tego mojego sprzętu gadał, skoro i tak będę go za niedługo zmieniał. Lecimy po prostu łowić. Życzcie nam powodzenia. Co?
What the fuck? Nie, miałem ładne branie.
O kurde.
Znaczy takie... <laughs> O konia, perfidnie. <laughs> Zobaczcie, co się działo. Dobra. Ja już wiem, co się dzieje.
Co?
Rysowania główka.
A, nie zakręciłem kołowrotka.
Czyli walnął mi od główki.
Czy od naszej strony.
Czyli był mały, bo nie był w stanie sobie poradzić z tą gumą tak normalnie, że ją hop, tylko po prostu od główki musiał wziąć. Znaczy od głowy. Zawsze okoń od głowy najpierw połyka, jak jest duża ryba, a on jest mały. Zawsze bierze od głowy i później idzie.
Aha. Dobra. Czy ja mam hamulec dobrze ustawiony? No. No to uwaga, mój pierwszy strzał. O, wstałem! <laughs>
Albo trafisz na początek zajebistych brań, albo trafisz
Na koniec.
dosłownie miniesz się z tymi braniami i okoniami. <laughs> Tak może być. Jakbyś był tu 2 tygodnie, to byś na pewno trafił. Widziałeś jakiś rzut?
Człowieku, idealny. Już był 2 tygodnie, to byś na pewno trafił, ale że jesteś tydzień, to nie. <laughs> Kurde.
Ja wiadomo, ja pamiętam, że w tamtym roku dopiero 6 maja on się wytarł.
W tym roku wszystko wcześniej, bo lodu nie było.
No tak, ale on, nie wiem. Okoń tak naprawdę prawidłowo, tak prawidłowo powinien się trzeć w marcu. A że zależy wszystko od zbiornika, <clears throat> w jakim żyje, kiedy on ma tarło. No i przypada mu na maj, bo ja już co roku to sprawdzałem. Maj, przed majem, w okolicach maja potem. On już jest wytarty albo już się trze, nie? Tutaj przynajmniej. A przed to tak wiesz, bierze tak wiesz, żeby coś zjeść, ale to wiesz, taka guma taka dosłownie wolno prowadzona, żeby on zdążył. To tylko zje coś tam i idzie w tarło, po tarle tutaj widzisz, jak to się dzieje.
No.
Musi mieć energii dużo, dlatego musi też zjeść, <laughs> zanim to tarło będzie. W zimę się naje i w ogóle jakieś kiełży, wszystkiego.
Ty miałem branie, no.
Tak?
No. Ale takie... Widać, że jakiś mały glut.
Trzeba sprawdzić chyba.
Nie będzie mnie z gumą o ten.
W jaki one kolorek w ogóle chcą, bo nie wiem.
No ja póki co walę, nie pamiętam już na jaki. A, na biały, perełkę. Ja walę.
No to ja no taki bardziej naturalny. Z brokacikiem lekko. No tak wcześniej.
A, też z białym.
Siwym takim.
To ja wezmę zaraz jakiś brązowy zawalę.
Belki.
Może biały to nie na dzisiaj? Trzeba testować różne kolory. Jeszcze jesteśmy we dwóch, to można ten. Bo ja założę coś, co mam od wielu lat.
Na tą gumę to... Na to, co teraz mam Adam złowił tego konia. Na moją wędkę, na tą gumę.
<laughs> No to nieźle.
A ja na niego, na jego poproszkę zapałem gumę, <laughs> znaczy okonia.
Ja założę teraz gumę, którą mam, stary, słuchaj, od samego początku mojego wędkarstwa. I nic na nią nigdy nie złowiłem. <laughs> Co nie? Ona tutaj jest od, no, początki mojego wędkarstwa 2015 rok, nie? Człowieku. Kupiona. To jest 5 lat temu, <laughs> słuchaj. Ona 5 lat siedzi u mnie w pudełku i nie trafiła jeszcze ani jednej ryby. Co nie?
To słabo.
No, ze względu, że mamy nauczanie tak zwane internetowe, to właśnie sobie robię sprawdzian z matmy, znaczy odpalam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie, żadnej pobierz aplikację, wywalę mi stąd. Dobra, do 10 mam czas, nie? No to poczekam, aż mi Jurek wyśle.
10?
<laughs> No, 2 godziny. Na dwa zadania, co nie? <laughs> Jest ryba, słuchajcie.
Chyba
Ole, idzie.
Ale zawaliście.
Szczupły.
Też mi się tak wydaje, taki zielony, nie?
Tak, szczupły.
Ty, ale walczy mocno.
No, mówiłem ci, że one walczą mocno.
Ale się gniewenda. O kurde, stary.
Szczupły, ale mały, widzisz jaki mały, a jak walczy?
<laughs> Ale jaki grubas, ty. Czekaj, czekaj, o. Jest! O typie. <laughs> Dawaj mi go tu. <laughs> Jest.
Jest rybka.
Ale jak walczył, zawaliście, a taki maluszek, nie?
No mówię ci, że małe są, a one walczą. Mówiłem ci, że walczą fajnie. Taki ja miarkę.
O.
Było elegancko.
<laughs> Taki pajk, dawaj tą miarkę.
Fajk.
<laughs>
Na deskę go położymy sobie.
A potem będziesz na tym siedział. Dawaj, mierz go.
Lepiej tak.
42 będzie miał. Może trochę więcej. 43. 4 nawet.
43,5.
No, 43, 4.
43,5. Dawaj, odhaczymy go. No skubany.
Dobra, wyciągaj to. O, taka przynęta. Perła z czerwonym. Dobra. Taki pajku, 43,5 cm. <laughs> Leci do wody. Moja pierwsza ryba na łódce. Nie dał się ładnie, bo już trochę tu siedział. No ale co? Taki malutki, a na takiej wędeczce walczył po prostu wyśmienicie. Nagrałem. Lecimy po jeszcze większe.
Spokojnie, spokojnie. No i widzisz, udało się.
Ale strzelił ładnie też.
<laughs> No one tak biorą fajnie. Widzisz, taki mały, a ile ci dał popalić, co?
Na sprawdzianie z matmy. <laughs>
A ile ci dał popalić, co?
No człowieku. Taka gumeczka. Tutaj perła, grzbiet czerwony. Gdzieś w tamtym miejscu. Praktycznie na pełnym wyrzucie. Ale walka konkret była, no. Taki mały, a taki skubaniec wariat. Dobra, teraz lecimy po grube sztuki, no. Zawaliście, człowieku. Nie no, sztos, ty. <laughs>
No, większy, to nie był ten taki mały, <laughs> masz szczęście. Myślałem, że taki piździelec, ale myślałem na początku, że ładny okoń, taki ładny, ładny.
Ja miałem takie, będzie szczupak, bo czułem po walce, co nie, ale miałem cichą nadzieję, że będzie okoń tak w pewnym momencie, bo tak po prostu szarpał fajnie, że to hit. <laughs> Chcę zrobić zdjęcie wycinka z tego filmu i wysłać, a jak tam wasz sprawdzian z matmy. Taki przyłów, no. Fajniutki. I to na wędkę Maćka za pierwszym rzutem. Fajnie, fajnie. Update teraz do dwóch. To już dzisiaj mam konkret farta, nie?
Myślisz, szczupak?
No człowieku.
No ogólnie okoń teraz ma tarło. Tam się cały czas wyciera, słychać jak chodzi cały czas. Prawdopodobnie to są właśnie okonie, Maciek tak mówi. Więc o grubego okonia teraz ciężko czy łatwiej? Czy nie?
O dużego łatwiej, ale o ogólnie ciężej.
No.
Ale jak już ci walnie, to ładny.
Ogólnie ciężej, ale o dużego łatwiej.
Prawdopodobnie. Albo mały. Mały, mały. <laughs> To takie, no.
No tak, ale w każdym razie wiosna to nie jest jakoś specjalnie najłatwiejszy okres na okonia. Najlepszy to jest chyba właśnie nasza jesień ukochana, bo podczas jesieni to żeśmy najwięcej tutaj nałapali.
Mhm.
Ale no, prawdziwy wędkarz to się nigdy nie poddaje, słuchajcie.
Szczupaczki pływają od 2 lat tutaj dopiero. No i jak widać, dość ładne są efekty.
Się rozmnożyły skubańce.
Rozmnożyły, sporo ich też wpuściliśmy, bo około 20 ponad sztuk, do 30 może dobije. Puszczonych przez ten czas, które się jeszcze rozmnożyły i tych małych takich karakańców to się dość sporo łowi już.
No więc staw ewidentnie tętni życiem tutaj, jak widać. No i tak, i myślę, że będzie tętnił życiem tutaj jeszcze przez jakiś czas na pewno, dopóki kłusownicy się tu nie zejdą.
Nie zejdą, bo jest właściciel, o tutaj, który przyjechał.
No, tutaj ogólnie się właściciele poznosili.
Pozmieniali.
<laughs> No właśnie, kiedyś tutaj na tej działce normalnie wchodziliśmy i łowiliśmy, bo nie była praktycznie w ogóle ogrodzona i była do sprzedania, co nie?
Była do sprzedania.
Kiedyś tam wchodziliśmy i łowiliśmy, tam świetna miejscówka była, a teraz się tu, o, domek wymurowali.
Razem ze stawem kupił działkę.
Razem ze stawem działkę kupił.
Oprócz działek do tutaj, gdzie są działki innych, tamci mają tylko linię brzegową. A on ma po prostu cały staw, znaczy połowę tak naprawdę ma stawu, bo drugi właściciel z Warszawy bodajże ma drugi domek i druga część stawu jest jego, więc tak naprawdę jest dwóch właścicielów jednego stawu.
No. A tutaj też z kolei też jest mała zmiana, znaczy kiedyś duża właśnie. Tutaj kiedyś był pomost, który powinniście kojarzyć z palet. Zawsze tak jakby charakterystyczne miejsce na tym stawie, a teraz pomost zniszczyli, no i <laughs> pogłębili tutaj cały obszar, też powiększyli trochę, poszerzyli, no.
Nie, poszerzyli.
I pomostu nie ma po prostu.
Lecimy dalej w inne miejsce.
Lecimy w inne miejsce, bo tutaj już obłowiliśmy wszystko i nie ma co się zatrzymać w jednym miejscu, trzeba szukać ryb.
To jest okoń prawdopodobnie, bo właśnie w wierzbie.
Czekaj, nie widzę.
Przy dnie stoi. Czekaj. Żeby to tylko zobaczyć.
Ty.
I co to?
To jest karaś.
Karaś?
To karaś. I się trze. Karasie. Ładne. To jest karaś.
Tutaj, o.
O, widzisz karasia? Widziałeś.
No.
Grzbiet, dobra. Płyniemy tam, zobaczymy, co tam się trze.
Dobra, tam się...
W takim razie okoń jeszcze się nie zaczął trzeć.
O kurde. A to ciekawa sprawa.
Dawaj. Wiosło.
No i super załatwione. Patrz, jeszcze złapałem szczupaka, wyciągnąłem dwie przynęty i wysłałem sprawdzian z matmy. Ja jestem bogiem dzisiaj. <laughs> Maciek, odwróć się i pokaż, coś wyciągnął.
Falkę. Główkę. 6 gram. I gumę.
No i super. No to dzisiaj czekaj. Pokaż wszystkie nasze zdobycze dzisiaj. O. To złapałem ja, na wędkę wyciągnąłem. To złapałem ja, też na wędkę wyciągnąłem. A to Maciek zgarnął z krzaczka tutaj. No i fajnie. I do tego jeszcze szczupaczek. No i co? Na razie kończymy tutaj, zawijamy już łódkę, stawiamy na brzegu. Mamy godzinę jakąś, no tak około 10, coś takiego. Jesteśmy tu od 7, 3 godzinki. Czekaj, czekaj. <laughs> 3 godzinki, jeden szczupaczek, bardzo ładna walka na fajnym kiju. Nie za duże, ale waleczne tu są strasznie. Jestem tutaj cały tydzień, więc mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj uda się nam złapać i nakamerować. No więc co? Dla mnie to będzie około 1-2 dni, zanim tutaj się pojawię, a dla was to będzie teraz. No to oglądajcie dalej. No, dzień drugi. Dzisiaj ciśniemy na wielkiego garbusa albo pajka. No i co, Maciek w wystawie wypina tutaj tyłek, bo coś tam grzebie, nie mam pojęcia, co on robi. Ale tak, taktyka taka, gumy 7 cm plus. Lecimy po trzcinkach, po otwartej wodzie, po wszystkim. Cały staw nieduży jest, więc obłowimy wszystko. No i co? I przemiana na kamerkę na dyni i lecimy po wielkie grubasy, rybasy. No, elo. Dobra, kończymy na dzisiaj, no. Jeden szczupak na wyjeździe, tylko tutaj. Ale co, było spoko, no. Maćka łódkę zobaczyliście, sprzęt nowy jaki kupił. Mnie jeszcze czeka zakup nowego sprzętu. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie i...
A to jeszcze nie wszystko.
W sensie? A, że sprzęt. <laughs> Tak, zgadza się. No, jeszcze będą tam duże zakupy, ale to zobaczcie w następnych filmach, dlatego subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i co? Powodzenia na rybach, na razie.